Serdecznie zapraszam na film o tym, w jaki sposób wykonuję syrop z mniszka lekarskiego. W garnku znajdują się dwie porcje, czyli około 1000 kwiatków mniszka lekarskiego. Celowo użyłam słowa około, bo liczyłam, ale nie liczyłam, wiecie, tak bardzo, bardzo, więc czasem się zamiast jednego wrzuciły dwa, czasem zamiast dwóch jeden, dlatego mówię około 1000 kwiatków mniszka lekarskiego. Myślę, że nikt z tego szczelać, że tak się wyrażę, nie będzie. To nie jest receptura apteczna, więc nie trzeba się aż tak bardzo spinać, zwłaszcza że jeden kwiatek był bardziej rozwinięty, drugi mniej. No i wiadomo, że tutaj już, że tak się wyrażę, no te takie widełki muszą być elastyczne. Tak czy inaczej, około 1000 kwiatów. Teraz zalewam to zimną wodą. Na jedną porcję przypada 1 litr, a że ja tutaj mam dwie porcje, no to wlewamy sobie 2 litry wody. A następnie będę podgrzewać na niewielkim gazie, w sensie, że ogniu, w sensie, że mocy, tak żeby po prostu się to zagotowało i 2-3 minutki pogotowało. To pokażę Wam za chwilkę. Pogotowało się. Jakieś 5 minut gotowałam, bo stwierdziłam, że tu jest troszeczkę więcej tych kwiatków, więc 5 minut na wolnym ogniu popyrkało. I teraz uklepałam to, żeby wszystkie kwiatki były w wodzie i wszystko odstawiam, żeby po prostu ostygło, nabrało tych wszystkich właściwości, znaczy żeby po prostu wszystkie właściwości z kwiatków wypłynęły do wody i tak to się będzie sobie tutaj się robić przez jakiś dzień. Więc po prostu odkładam to w miejsce, w którym nie będzie mi przeszkadzało i do dalszej pracy przystąpię po prostu jutro. Także do zobaczenia następnego dnia.
Następnego dnia wszystko jest gotowe tutaj do odcedzania, bo teoretycznie wszystkie najważniejsze składniki z kwiatów powinny przejść właśnie do wody. Warto sobie przygotować takie gadżety, jakim jest sitko. Wszystko można odciskać na sitku, jakoś tam to przyciskając, czy to łyżką, czy ręką, czy tam co tam macie. A jak macie jakąś pieluchę tetrową albo jakąś bawełnianą szmatkę, to też można do tego wsadzić i po prostu tym wyciskać. Więc potrzebne jest nam też jakieś naczynie, do którego to wszystko będzie wciskane. Co jest najważniejsze na tym etapie? Po pierwsze, no w sumie czystość elementów, bo wiadomo, że byśmy tego nie zabrudzili ani jakoś tak faktycznie fizycznie jakimiś paprochami, ani jakoś tam biologicznie, więc czyste łapki i higiena to przede wszystkim. I druga rzecz, im więcej wyciśniemy, tym więcej będzie syropu, bo no, to, co nie zostanie wyciśnięte, czyli te po prostu kwiatki, idą do wyrzucenia na kompost, tudzież dla zwierząt, zależy co będzie chciało to zjeść. Także im więcej siły i sposobu włożymy w wyciskanie, tym więcej będzie finalnie produktu. Ja, ponieważ jestem tetramatka, no to wkładam po prostu sobie to wszystko w materiał tetrowy, pieluchę tetrową i to będę wyciskać tak, jak się ser wyciska. Tak zakręcę to i po prostu dłońmi będę to wyciskała. I co wycisnę, to moje, a co zostanie, to dam kurom. No i tutaj jest wyciśnięty pakuneczek. Tak to się odbywało. Wszystko jest już przelane tutaj. Płyn jest taki ciemny, przypomina trochę taką mocno zaparzoną czarną herbatę. O, nawet mnie widać tutaj w jego tafli, cześć. <laughs> Przypomina czarną herbatę, ale taką, jakby to powiedzieć, w kolorze zielonym. Zapach jest dość specyficzny, wyczuwalny. Co teraz? Teraz należy do tego płynu dodać cukru. Ile cukru? Na jedną porcję, czyli na 500 kwiatów, 1 litr wody i 1 kg cukru. A ponieważ ja robiłam z 2 litrów wody, to 2 kg cukru tutaj wrzucę.
Jeżeli pojawią się tutaj jakieś sugestie odnośnie innych substancji słodzących, to powiem tak, być może można użyć czegoś innego, jakiegoś zamiennika. Ja nie wiem, ja nigdy nie stosowałam niczego innego, zawsze stosowałam cukier biały, po prostu taki kryształ, czy jak to tam się nazywa, no wiecie, zwykły biały cukier. W związku z czym taki właśnie przepis podaję i tyle. Jeżeli nie lubicie <laughs> cukru białego, no to znajdźcie sobie jakiś tam zamiennik w odpowiedniej oczywiście proporcji. Ale to już, prawda, na własną odpowiedzialność. <laughs> I teraz tak, kiedy wsypię tutaj cukier, to muszę się zastanowić i podjąć decyzję nad, jeśli chodzi o w sumie finalnie konsystencję, bo mogę ten słodki płyn doprowadzić do wrzenia i pogotować tak powiedzmy 20 minut, pół godzinki na niewielkim ogniu i wtedy wyjdzie mi taki syrop, w sensie, że to będzie rzadkie, rozwodnione. Dolewane do herbaty, do wody, czy tam do innych tam napojów, ale konsystencja wodnista. I w teorii bardziej zdrowa, bo mniej to gotowaliśmy, czyli mniej składników prozdrowotnych wyparowało. Natomiast jeżeli zależy nam na konsystencji takiej gęstej, przypominającej miód, takiej bardziej, wiecie, ciągnącej się, to wtedy należy wydłużyć proces gotowania, koniecznie z otwartą pokrywą, po to, żeby woda stąd sobie mogła odparowywać. I teraz tak, zaleca się to tak gotować, ja wiem, 2-3 godziny, ale to też jest w sumie znowu kwestia tego, jaką finalnie tą konsystencję chcecie posiadać. Powiem szczerze, że ja kręcąc ten film jeszcze nie zdecydowałam, jak długo to będę gotować, bo po prostu no, wszystko zależy od tego, jak mi tutaj czas wyjdzie. Na razie wrzucę tutaj cukier, włączę gaz i będę to od momentu rozpoczęcia wrzenia na niewielkim ogniu bez przykrywki. To jest ważne, żeby to było bez przykrywki, żeby jednak trochę tej wody po prostu odparowało. Także bierzemy się za warzenie.
Poszły
I to wszystko, jeśli chodzi o przepis, który ja stosuję. Wychodzi z tego taki kolorowy syropek, bo tak jak powiedziałam, ja robię syrop. Co było jeszcze istotne, czego nie komentowałam, ale myślę, że łatwo się domyśleć. Syrop został zlany do wyparzonych, czystych butelek na gorąco, następnie szybko zakręcony, no i jeszcze tak dla pewności pasteryzuję to około 15 minut w prawie wrzącej wodzie. I co? I odwraca się to do góry dnem, żeby się zassało. Kiedy się zassa, no to jest już wszystko gotowe. Pamiętajcie, żeby etykietować <laughs> swoje wyroby, bo potem się zapomina, co gdzie jest, więc warto napisać, co jest w środku, no i datę, żebyśmy mieli też jakiś tam punkt odniesienia. Więc tak jak już wspomniałam, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, że ja nie jestem jakimś tutaj specjalistą, jestem po prostu zwykłą dziewczyną, która stara się jakoś tam ogarniać <laughs> rzeczywistość. Więc jeśli macie ochotę odtworzyć mój przepis, to robicie to na własną odpowiedzialność. I pamiętajcie, że jeśli będziecie się wspomagać tego typu substancjami, to również robicie to na własną odpowiedzialność, na własne ryzyko. No. <laughs> I tym jakże miłym akcentem żegnam się z Wami. Pamiętajcie, że jeśli podobał Wam się ten materiał, to polajkujcie mi ten film, proszę. Napiszcie komentarz, czy Wy też robicie tego typu przetwory. A może coś jakoś macie inną wariację na temat syropu z mniszka lekarskiego. Nie zapomnijcie też subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z treściami, które publikuję. No i wciśnijcie koniecznie dzwoneczek, żeby po prostu się Wam te moje filmy i treści jako pierwsze pokazywały w Waszych profilach. A jeśli macie ochotę, to ja będę szczęśliwa, jak udostępnicie ten materiał gdzieś tam u siebie, żebym mogła po prostu dotrzeć do kolejnych widzów. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.